Głos wołającego na pustyni: gotujcie drogę pańską, prostujcie ścieżki Jego. Ewangelia Marka, pierwszy rozdział, trzeci werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Łaskawy Panie Jezu, przychodzę do Ciebie prosząc, żebyś przygotował moje serce na świętowanie Twoich narodzin. Święta Bożego Narodzenia to czas radowania się Twoim cudownym wcieleniem, gdy Ty, Słowo, stałeś się ciałem i zamieszkałeś pośród nas. Utożsamiłeś się z ludzkością w najwyższym stopniu. Stałeś się człowiekiem i zamieszkałeś na tym świecie. Nie chcę, żeby swojskość tego niesamowitego cudu umniejszyła jego działanie na mnie. Ty jesteś darem ponad wszystkie dary i raduję się w Tobie. Wspaniałym sposobem na otwarcie mojego serca na Ciebie jest spędzenie czasu na rozmyślaniu o cudach Twojego wejścia w ludzką historię. Chcę postrzegać te wydarzenia z perspektywy pasterzy żyjących na polach niedaleko Betlejem, strzegących w nocy stada. Oni jako pierwsi zobaczyli anioła, a potem zastępy niebieskie, które głosiły: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, których sobie upodobał. Pomóż mi patrzeć na chwałę Twoich narodzin tak jak pasterze i reagować na nią z dziecięcym zachwytem. W Twoje cudowne i wspaniałe imię. Amen.